Cześć! Jak zrobiłam koszka? Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Cieszę się, że znowu się widzimy. A co dzisiaj będę robiła? Jadę w końcu do fryzjera. Powiem Wam, że nie byłam u fryzjera już prawie 2 lata. No, 2 lata. Ostatni raz byłam u fryzjera, jak byłam w 12, no prawie 12 tygodniu ciąży. Ale od tamtego momentu w ogóle nie chodziłam do fryzjera. Ten odrost, który tutaj widzicie, no to już jest mój naturalny. Pewnie zastanawiacie się, co będę chciała zrobić. Nie wiem, tak naprawdę. Jadę do Karoliny i mam nadzieję, że mi coś doradzi. Chcę jakiejś zmiany, ale jeszcze nie wiem, jakie zmiany chcę. Jestem chyba jedną z tych takich trudnych klientek, bo ja jestem wymagająca. No bo jednak skończyłam szkołę fryzjerską, no fryzjerką nie jestem, ale jakieś tam pojęcie mam. No na pewno nie mam takiego pojęcia jak Karolina, <laughs> ale no chciałabym na pewno coś zmienić, ale jeszcze nie wiem co. <laughs> Także tak to wygląda. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zasubskrybuj mój kanał i kliknij w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych vlogów. A będzie na pewno ich coraz więcej różnych. Cieszę się ogromnie, że się widzimy i zapraszam Was na kolejnego vloga. Chodźcie! Tak jak Wam mówiłam, wracam już w sumie za 2 tygodnie do pracy. No trochę się zmieniło, że tak powiem, w wstępnej koncepcji mojego powrotu, jaką miałam. Więc jestem aktualnie na takich wariackich papierach, jak to mówią, bo muszę poogarniać jeszcze dodatkowe dokumenty do pracy.
Tak jak się mówiłam Wam, że się bardzo cieszę z powrotu, nadal się cieszę z powrotu, ale się trochę stresuję tym, bo jednak to będzie jakieś takie nowe doświadczenie i się trochę tego obawiam. Ale no, jakby dzisiejszy vlog to nie jest o mojej pracy. Dzisiaj będzie dla mnie taki dzień spa. Trochę się ogarnęłam, Misia poszła spać, więc mam czas, żeby Wam tutaj trochę poopowiadać. Nie wiem, czy lubicie takie moje opowiadania. Dajcie mi znać w komentarzu, czy je lubicie, bo na przykładzie mojego męża, który ogląda vlogi, nie lubi, jak za dużo się gada. Ostatnio w ogóle jak oglądał, słuchajcie, mojego vloga, to mówi tak: Boże, ile ty tam w ogóle nawijasz? Więc on ma już po prostu dosyć mojego nawijania na żywo. <laughs> I mówi, że jak jeszcze mam je oglądać, to już w ogóle jego mózg się lasuje. Tak, ja taka jestem, ja po prostu tak nawijam, jak najęta. Na początku, słuchajcie, zawsze mam tak, że jak poznaję jakąś nową osobę, albo tej osoby dawno nie widziałam, to mam taki jakby można powiedzieć, taki lekki dystans, albo po prostu nie wiem za bardzo, jak się zachować. A później jak już się rozkręcę, to gadam jak najęta. No. Dlatego trochę mówię, stresuję się tym powrotem do pracy, no bo ja lubię rozmawiać, lubię gadać. Czasami naprawdę odbiegam od tematu. Nawijam jak Katarynka. No i mam nadzieję, że szybko wejdę znowu w ten tryb nawijania w pracy. Może być tak, że już po jakimś czasie będą mieć mnie dość ludzie w pracy, no ale trudno, taka jestem. A jeszcze powiem Wam, że to macierzyństwo mega mnie rozgadało i tym bardziej, że ja tutaj zaczęłam do Was mówić i nagrywać, to no to jest fajne, to jest naprawdę fajne i powiem Wam, że czuję się w końcu taka spełniona, że robię w życiu coś, co lubię, że mam dziecko, że spełniam swoje marzenie, że mam wspaniałego męża, że wracam do pracy, do ludzi. A jeszcze przy okazji mam takie małe swoje hobby, jakim jest nagrywanie tutaj dla Was. I może to nie jest moja praca, <laughs> ale ja to tak się śmieję, że to jest mój taki dodatkowy etat. Ale ta kamera już jest. Już zauważyłam, że ona już cały jakby jest już wplątana w tą moją codzienność. I tak nawijam do Was tak z automatu. No. Więc mam nadzieję, że znajdę dla Was czas, że nie będzie aż tak, nie pochłonę się aż tak bardzo obowiązkami, chociaż będzie na pewno trudno, będzie ich więcej i zdaję sobie z tego sprawę. No ale mam nadzieję, że te vlogi, że vlogi będę miała czas nagrywać, bo wiem, że je bardzo lubicie.
Dlatego jeżeli mnie oglądasz, a jeszcze mnie nie subskrybujesz, to zachęcam, bo to mi pomoże w rozwoju mojego kanału i dzięki temu będę mogła docierać do większej ilości osób i zdobywać tą społeczność, bo naprawdę mega się cieszę, że jest Was tak dużo. Może dla innych to nie jest dużo, ale dla mnie to jest naprawdę sporo. Mieć tutaj 5000 subskrybentów, no jest to mega, mega fajne i jestem wdzięczna. A tymczasem chyba koniec tego gadania, bo już się naprawdę, naprawdę rozgadałam, a to dopiero początek vloga. Jeszcze trochę przede mną jest, więc tymczasem lecę ogarniać tutaj na kompie te właśnie rzeczy do pracy. Także zostańcie ze mną, bo będzie na pewno ciekawie. Dobra, ja się zbieram. A wiecie, co jest najgorsze w byciu mamą? To, że chcesz już wyjść, ale musisz się przebrać, bo twoje dziecko postanowiło cię ubrudzić. Także dobra, lecę, bo jestem już spóźniona. Dobra, jestem już na miejscu. <laughs> Powiem Wam, że nawet szybka trasa, także jakby no nie spóźniłam się. Mam jeszcze z 15 minut. I Mati wrócił do domu i oczywiście wydzwaniał do mnie. <laughs> I w ogóle nie wiem czemu, w ogóle dzisiaj coś mi mój telefon szwankuje. W sensie najpierw nawigacja mi nie aktualizowała się i musiałam ją włączyć, wyłączyć, żeby było faktycznie widać, ile zostało mi kilometrów. Więc no nie wiem tak naprawdę dlaczego tak. Jakby tak jakby się przywiesiła. I w sumie pierwszy raz taką sytuację miałam. Druga sytuacja była taka, że zawsze jak dzwonią do mnie, to jak odbieram, to z automatu jest na głośno mówiącym, no bo jestem podłączona do transmitera. Tym razem nie, musiałam ręcznie przełączyć z telefonu na głośnik. Więc nie wiem, co to się zadziało. Dziwna sytuacja. I tak to wygląda. Więc ja siedzę sobie jeszcze chwilę i zaraz idę. Trochę się stresuję, powiem Wam, bo mówię, Karolina robiła mi włosy na mój ślub. Więc to było 3 lata temu. My się wcześniej nie znałyśmy. Tak naprawdę poszłam do niej z polecenia znajomej. Więc pięknie mi zrobiła te włosy. Byłam u niej łącznie 3 razy, no bo 2 razy byłam na próbnej. No i później finalnie trzeci raz na tej naszej ślubnej. I włosy mega były wypielęgnowane, tak przygotowane, że w ogóle mi się nie rozwaliły te loki, a miałam rozpuszczone.
Później właśnie fajnie mi tak opadły, ale jakby nie wyprostowały się, więc to też mega, mega fajne. Fajnie. No i co? No i dzisiaj będę u niej czwarty raz, ale po 3 latach. Także mega, mega fajnie. Karolina wcześniej pracowała w innym miejscu, teraz otworzyła swój salon. Także no to jest kolejna kobieta biznesu, którą szanuję i podziwiam, bo to jest naprawdę mega ciężki kawałek chleba prowadzić biznes u nas w Polsce. <laughs> No nie ma co ukrywać. No więc tak. Także ja lecę. Dobra, więc tak, jestem już u Karoliny i tak naprawdę, tak jak powiedziałam, nie wiem, co ja chcę. Karolina chce mi zaproponować, no słucham, co? <laughs>
Airtoucha. Zrobimy u Dominiki AirToucha. AirTouch to jest technika z przewagą natury. Wydmuchujemy sobie ją suszarką, zresztą pewnie zobaczycie na filmiku. Bardzo fajnie, bardzo subtelnie będzie sobie to zrastało. Nie chcę też Dominiki tutaj ciągać co 2, co 3 miesiące do mnie na wizytę, bo szkoda też włosów, szkoda też czasu. Wiadomo, Dominika wraca do pracy, więc nie będzie tak łatwo.
Dokładnie.
Więc naprawdę mega subtelnie sobie to zrośnie, ale jednocześnie będziesz bardzo fajnie rozświetlona, ale w taki bardzo naturalny sposób. Więc uważam, że naprawdę to jest super opcja dla Ciebie, zwłaszcza że tutaj ten włos jest naturalny, więc naprawdę
No. I tak.
super nam się sprawdzi.
No i tak widzicie, jak profesjonalista to profesjonalista, a nie jakieś tam... No i właśnie mówię, ja się najbardziej bałam tego, że jak się chodzi do tych fryzjerów i jak są, wiesz, te balejarze czy coś, to są te paski, te okropne paski i ja po prostu nienawidzę tego.
Te paski, tak.
To jest masakryczne.
Przy tej technice no bez obaw, bo ta technika nie da nam takich mega sztucznych pasków, tylko właśnie po prostu generalnie włos wejdzie we włos, więc ten naturalny zrobi nam bardzo fajną tak jakby podkładkę do tych pasm rozjaśnionych, więc żadnych pasków tutaj nie będzie.
Okej. Okej.
Zresztą zobaczycie, będzie naprawdę super.
Dobra.
A z odcieniem jeszcze sobie później zobaczymy, bo zobaczę sobie, jak ten włos mi się rozjaśni, czy będę miała dosyć czyste rozjaśnienie, czy nie.
Skoro tak, to ogarniamy. No.
Podejrzewam, że jeszcze jakaś tam neutralizacja, wiedzie pigmentacja przed tonowaniem, także tutaj długa droga przed nami.
Dużo. Dużo. Ja tak właśnie mój mąż do mnie mówi, ile ci się zejdzie? A ja nie wiem, może 2 godziny?
Nie, nie, nie.
<laughs> Nie.
Zresztą 2 godziny to jest samego nakładania rozjaśnienia, więc
Oh my god. No dobra.
ale będzie ładnie, naprawdę będzie fajnie.
No to tyle.
Bierzemy się do pracy.
Nagle jakieś niepokalane poczęcie było.
O Boże.
Nie, ale naprawdę fajnie. I właśnie o to chodzi, że jest tutaj widać faktycznie ten mój, jak on się nazywa, Boże, naturalny.
Tak.
I są takie muśnięte słońcem, nie?
Ale jest delikatnie, tak. A jeszcze wysuszymy sobie, to zobaczysz, wiesz, na suchych.
No, no, no.
Bo ten retaż też będzie się, tak jak mówię, no uwidoczni się, jak wysuszymy.
Ale spoko, już mnie tak rozjaśniło.
I to są takie twoje kolory, nie? Że nie jesteś przerysowana, ale jesteś dalej w tych neutralnych takich odcieniach.
Tak. Bo ja sobie robiłam tą analizę kolorystyczną i jestem podobną.
No.
No nie wiem w sumie, czy ty się na tym znasz. Pewnie się znasz, czy nie. Jestem chłodnym latem, tak?
No takie właśnie beże, ale też nie za szare, nie możesz być za szara.
I takie ciepłe beże nie.
Nie? Czy tak?
Zależy jeszcze, jaki ten chcesz jeden.
Okej. Ciekawa, ile się utrzyma ten taki kolor blondu. Bo ja zawsze jak wracałam od fryzjera,
No.
to niby przez chwilę był taki, wiesz, fajny, taki chłodny, a później był już nie był.
Cieplejszy.
No.
Znaczy wiesz, to fajnie sobie podtrzymywać po prostu trochę ten kolor, nie?
No.
Z Milkshake'a Ice Blonde.
Okej.
Szampon z takim czarnym pigmentem.
Okej.
Bardzo fajnie, bo wychłodzi, ale nie da Ci efektu takiego brudnego blondu.
Okej.
Ale powiem Ci, tak z perspektywy czasu nie wróciłabyś do fryzjerstwa?
Nie.
Czemu?
Bo to nie dla mnie.
Ale ta presja, ten bardziej stres, to te trendy, czy...
To, że to nie dla mnie.
Okej.
Ale zdrowe końcówki.
W końcu, co?
No.
No i jak? Szczerą opinię proszę mi tu powiedzieć.
Przeklnęłabym, ale nie umiem wypikać.
Dobra, to i tak dorośnie.
Nie, bardzo fajnie, naprawdę. Ale serio, jest fajnie naturalnie i jest jasno, bo faktycznie no...
Jasno, ale nie sztucznie.
Tak.
Nie jesteś sztuczna, nie jesteś przerysowana, ale jest podkręcona troszeczkę natura, tak?
Tak. Tak. To dokładnie tak.
Więc
No i tak naprawdę mówię, no ja lubię ten swój naturalny kolor, ale mi już brakowało jakiegoś takiego... Tak, no, bo tak jak właśnie zauważyłaś, że to już było już takie odcięcie.
rozświetlenia po prostu. Tak, nie miałaś takiego w ogóle przejścia, tylko miałaś jedną plamę ciemną tu i jasne po prostu końce.
Tak. Tak, ja to zauważyłam, jak wiesz, na moich vlogach.
A teraz masz fajne, bo tak jak mówię, no RT3 no robi robotę, no bo mówię, jest to płynne przejście, także włos wchodzi we włos, więc naprawdę tutaj absolutnie.
Czyli nie będzie szybko odrostu widać. To dobrze.
Wiesz, chciałabym Cię zaprosić troszeczkę wcześniej, ale powiem Ci do zobaczenia za rok. Ewentualnie, <laughs> ewentualnie jakieś tonowanie, pigmentacja, to tak, jak najbardziej.
Nie, serio?
Ale rozjaśnienie, no to szkoda włosów.
Nie, no szkoda też włosów, prawda?
Tym bardziej, że wiesz, Ty się dobrze czujesz w naturze, więc też nie ma co jej tak, wiesz, dokładnie.
Chować. Tak.
Serio, no raz, można robić raz w roku, raz, nie wiem, na pół roku.
Mhm.
No najczęściej to tak pół roku, nie? Te moje klientki, ale mam też dużo takich, które przychodzą raz w roku.
Mhm.
Więc rozjaśnienie robię raz w roku, ewentualnie pigmentację, tonowanie, jakiś fajny zabieg, że to już jest.
Mhm. Mhm.
Ale wiesz co, jak czesałam się do ślubu, to ja miałam wrażenie, że ty masz mniej tych włosów. Więc nie wiem, czy to kwestia tego, że to ci wszystko poodrastało i bo naprawdę masz dużo ich. Teraz jest czuć ten włos, no.
Dużo? Wiesz co, możliwe, że było ich mało, no bo tak jak mówię, mi to sporo powypadało, powykruczało się, a też nie ma co ukrywać, no ja wtedy chorowałam już i nie wiedziałam o tym. Więc to też mogło wpływać na to, bo mi mega wypadały włosy. A teraz wypadały mi ostatni raz rok temu, czyli 3 miesiące po porodzie.
No to tak normalnie, no bo kwestia też hormonalna, nie?
I tak, tak.
Więc tutaj...
A tak to...
Jakieś suplementy bierzesz?
Tak.
Oprócz Bifido?
Oprócz bifidu. <laughs>
<laughs>
Wiesz co, to jest takie standardowe, witamina D, magnez. A to aż tak, wiesz, dużo. Ja dużo to brałam w ciąży. Ale powiem Ci, że ciężko jest mi teraz tak suplementować regularnie, bo wtedy wiedziałam, dobra, wstaję, biorę to, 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 wieczorem biorę to, to, to. Albo jeszcze jak zaczęliśmy się starać właśnie o Michalinę i też jak dużo tych suplementacji brałam, suplementów, to kupiłam sobie, słuchaj, taki ten, takie, Boże, jak to się nazywa, taki sorter, czy jakoś się nazywa, że wiesz, rano, tak, rano, tak, rano, w południe i wieczorem, więc rano zawsze tutaj brałam, przygotowywałam sobie, brałam w pracy, wiesz, do obiadu to, później to, no.
Na te leki, krateczki.
I potrafiłam się zmobilizować, a teraz jest tak, że wiesz, no, ale muszę znowu wejść.
Ciężko, nie?
Czuję, że jak wrócę do pracy, to znowu wejdę w ten tryb,
To trochę inaczej jest, no tak jak mówię, no człowiek jak siedzi w domu, no to też nie ma takiej mobilizacji.
tak.
Ja pamiętam sama po sobie, wiesz, tu włosy, tu coś, to w ogóle nic się człowiekowi nie chciało, nie?
Tak. No. Dokładnie. A nie ma co ukrywać, ja przed zajściem w ciąży to ja no, figurę miałam petarda. <laughs>
No, potwierdzam.
No, a później się zapuściłam. <laughs> No, ale wiesz, ja 30 kilo przytyłam prawie.
Naprawdę?
Mhm. Jak ja startowałam z niedowagi, miałam 49 kilo, jak zaczynałam.
O matko! Ale zrzuciłaś już tak w 100%, czy nie?
Jeżeli miałabym patrzeć na moją wagę sprzed ciąży, to jeszcze 10 kilo.
Naprawdę? Ale wizualnie nie widać tego.
Ale dobrze się czuję w swoim ciele, powiem Ci szczerze, bo...
Schowana jesteś, albo dobrze się kamuflujesz.
No tak, nie, ja wiesz, 59 kilo ważę, więc to niby... Wiesz, ale mówię, wrócę do pracy, mam nadzieję, że znowu będę jadła co 4 godziny.
No bo to wiesz, trochę tak.
I wiesz, i wtedy może szybko zrzuci się, no bo wiesz, ja do pracy i tak będę musiała sobie jedzenie przygotować, i tak, więc będę wiedziała, że jest to jedzenie. A w domu to wiesz, a dobra, zjem cokolwiek i tak dalej. No.
Ale długasy, no.
Ja widzę, że i tak są krótsze niż były.
No trochę ci podcięłam, no ale przynajmniej mamy ładne pędzelki.
No, fajnie, fajnie.
W porządku.
Tak, bardzo fajnie.
To zdjęcie i filmik jeszcze dla mnie.
Dobra.
Także dziękuję Ci, kochana.
Ja również dziękuję za odwiedzinki.
Bardzo.
Najważniejsze, że jest zadowolona.
No, jestem bardzo zadowolona. Także trzymaj się.
Dzięki, pa!
No pa, pa! <laughs> Miłego dnia! <laughs> Także ja już jestem po wizycie. I tak fajnie sobie tak spędziłam ten czas. Trochę długo. Nie sądziłam, że tak długo, ale dla takiego efektu warto. Także ja teraz lecę dalej załatwiać sprawy, bo tak jak mówiłam, muszę ogarnąć tam jeszcze raz lekarza medycyny pracy i wracam do domu. I tyle. Naprawdę jestem mega zadowolona. Powiem Wam, że Karolka robi świetną robotę, więc jeżeli Wam się podoba ta praca, to serdecznie Wam polecam. Karolina wykonuje usługi Warszawa Radość na ulicy Króla Kazimierza. Tutaj Wam podsyłam jej Instagrama, także wbijajcie do niej, bo dziewczyna jest super, super fajną, ciepłą osobą. I wiem, że zaopiekuje się Wami profesjonalnie. Także ja lecę, Wy wbijajcie do Karolki i tyle, lecę, Boże, jestem mega zadowolona. Jest 21:30, a ja dopiero teraz mogłam nagrać dla Was już zakończenie. Tak, wróciłam, to intensywnie było, bo tęskniłam się za Michaliną, no i chciałam spędzić z nią czas, a ona już niedługo szła do spania. Wróciłam po 18:00. Później jeszcze musiałam parę rzeczy poogarniać. W końcu się umyłam i mogę iść spać. Wstaję jutro rano, bo jadę do onkologa na wizytę, zobaczyć jak tam te moje nieszczęsne badania. Nagram z tego dnia vloga, więc będzie vlog. I tyle.
Nie mam tak naprawdę siły <laughs> już do Was mówić, bo naprawdę padam na twarz. Bardzo dziękuję Wam za dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Jeżeli tak, to dajcie mi łapkę w górę oraz zostawcie suba, jeżeli mnie nie subskrybujecie. Oraz zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych vlogów. Także dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się to, że będą vlogi. Również możecie mi pisać, czy tutaj w komentarzach, czy u mnie na Instagramie, jakie treści Wam się podobają najbardziej. Wszystkie jakieś spostrzeżenia z chęcią przyjmę. Także to byłoby dzisiaj na tyle. Dzięki za to, że byliście. No i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć! Pa!